Nienawidzę tego przedmiotu. To jest wielki przedmiot, a jest wart 58 dolarów. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Hogatowski, a to jest kolejny piękny dzień, w którym będziemy kupowali dobre garaże i sprzedawali rzeczy z nich za zawyżone, przepraszam, ceny. I dzisiaj postanowiłem, że spróbujemy taktykę od widza. Co prawda, nie będę ukrywał, no nie podoba mi się ona jakoś za bardzo. Ja widzę tam dalej kilka ale co do tej taktyki, aczkolwiek spróbuję, czemu nie. W końcu po coś piszecie te komentarze też, żeby nie było, że zlewam całkowicie takie rzeczy. No tak, ślusarza nie odbierzemy. Ja bym wolał tak naprawdę chyba wbić 50. poziom najpierw po prostu tu, a później faktycznie robić od zera, chciałem powiedzieć, aczkolwiek to nie jest od zera, bo tam już też mam z jakiś, nie wiem, 12 poziom w mieście, aczkolwiek będziemy robić tak, jak tutaj w komentarzu zapisaliście. Ja tylko na początku przypomnę, że jeżeli odcinek wam się spodoba, zostawcie proszę łapę, suba, komentarz. Wszystko dla zasięgu. Dziękuję bardzo za komentarze dla zasięgu i tego typu, jak Dodorex na przykład. Dla zasięgu proszę nie wstawiać serduszka, dziękuję. No i co? No i wstawiłem serduszko, żeby nie było. Dzisiaj mamy super garaże z tego co widziałem. Tutaj nam się trafiły jakieś superowe garaże, ponieważ mamy dwa piątego poziomu. Jeszcze chyba tak dobrze nie miałem, więc od razu w sumie zanim odbierzemy wszystko, zanim tam będziemy coś robić, to od razu idziemy na pierwszą aukcję garażową. Oh my god, o Jezusku, ale będą zawalać miejsca tutaj. Dobra, rozpoczynamy licytację. A ja sobie będę czytał przy okazji o Cocaine 74. Nie będę czytał pełnej nazwy prawdziwej. Na tym etapie masz już magazyny piątego poziomu, gdzie trafiają się unikaty, legendarne i rzadkie przedmioty. No ja rozumiem, już mam chwilę, aczkolwiek właśnie ja cały czas chcę przypomnieć, że jedna legenda mi się trafiła i to chyba nawet z czwartego poziomu, nie wiem czy z piątego. Aczkolwiek może dzisiaj będę miał farta i mając dwa garaże na piątym poziomie, może faktycznie trafi mi się w końcu kolejna legenda. Legendę i tak nie będę mógł sam zidentyfikować, więc będę musiał ją wywieźć do miasta, więc przy okazji prawdopodobnie w tym mieście spróbuję posprzedawać rzeczy. No, co do tego to jest tak, warto byłoby teraz skupić się bardziej na zbieraniu właśnie tych cenniejszych rzeczy, znaczy wiesz, bardziej na zbieraniu tych cenniejszych rzeczy, to muszę te same garaże jakby zbierać, nie? To czy będą cenne rzeczy, czy nie, to nie ode mnie w sumie zależy. Tylko chodzi o to, żeby, nie wiem, je zebrać, żeby sprzedać je później tam, tak? W mieście, tak? Po prostu, czyli tak jak mówiłem ostatnio. W mieście możesz je magazynować trochę w domu, trochę w magazynie albo na aucie. Chodzi mi o małe przedmioty, dzięki temu szybciej odblokujesz dostęp do lepszych magazynów, kontenerów tam w mieście. Znaczy to i tak wydaje mi się, że na przykład zrobiłem tutaj dzień jeden pomiędzy odcinkami, nie?
I ja bardzo szybko tam poziomy wbijam, bo ja tam jestem w stanie kupić też 3 garaże. Latam z tymi rzeczami, wyprzedaję je od razu w pierwszym, lepszym lombardzie, który mam po drodze. I te poziomy i tak się wbijają, nie? Unikaty też tam się trochę potrafiały, więc i tak jest okej jak najbardziej, nie? Więc czy tak, czy tak, to i tak do tego dojdziemy. Czy mi się aż tak śpieszy? No niekoniecznie, zobaczymy. Dzięki temu szybciej odblokujesz dostęp do lepszych magazynów, kontenerów tam w mieście. Natomiast podstawowe przedmioty możesz sprzedawać w swoim własnym lombardzie. Dzięki temu też zdobywasz reputację, choć trochę mniejszą. No i to jest właśnie to, o czym mówiłem, czyli progresujemy szybciej tam, jednocześnie w tym miejscu jakby ten progres się nam spowalnia, nie? Więc to coś za coś jak zwykle. Dobra, bo 2700 daliśmy, więc ja liczę albo na legendę, albo na dużo rzeczy unikatowych. Dobra, tutaj jakiś rzadki przedmiot. Dalej, zabaweczka 17, 42 już. Dużo fajniej. Prezent świąteczny, jakości lepszej niż normalna, bo dobrej jakości. Rzadki halloweenowy stwór? A to dynia przecież jest tylko po prostu, zwykła. Powszechny dywan. Dywanu jeszcze nie mieliśmy. Szkoda, że dywan nie jest zwinięty w rulon. Byłoby fajniej, imo. Zbiornik chemiczny. Dobra, mamy to. Ej, jesteśmy 1000 do tyłu. Ja mam nadzieję, że to jest unikat. Ja zgaduję. To unikat, to unikat, to unikat. Nie wiem, teleskop może też unikat. A, teleskop to jest legenda. Dobra, zaspoilerowałem sobie. Jednak mamy drugą legendę. Okej, żeby nie było. Druga legendka jest. Tutaj, o, trafiło nam się. Od razu sobie screenka zrobię, a co? Tak, to jest unikat, to jest unikat. Może tam jeszcze jakiś jest unikat. Bo jeśli zaczniesz od początku w mieście, może być trochę ciężko, a tak to już będzie coś. Lepsze magazyny, kontenery, a rzadkie, unikalne i legendy dają dużo więcej reputacji niż takie zwykłe, podstawowe. Wystarczy pozbierać trochę takich małych przedmiotów, a pod koniec odcinka jechać i je wszystkie sprzedać. Właśnie problem chyba z tą jazdą pod koniec odcinka jest taki, że nie wiem, czy ja się wtedy wyrobię. Tak najzwyczajniej w świecie, nie? Bo i tak będę musiał jeździć ze wszystkim innym tam do magazynu, później jeszcze magazynować jakoś te rzeczy, później je zbierać i pytanie, czy ja zdążę. Najzwyczajniej w świecie, nie? Automat z chwytakiem, 7 stów za unikat tego typu. Dobra, tu mamy dwa unikaty, czyli mamy co najmniej 4 unikaty i legendkę. Dobra, to jest legenda i wartości niestety jej nie poznamy na ten moment. Legendarny teleskop Hubble'a. Albo szabla. Dobra, i tu mamy kolejny unikat, gitara basowa.
Dobra, proszę bardzo, już jesteśmy prawie 1000 do przodu. A, dobra, skrzynka jest rzadka, nie jest unikatem, przepraszam, to mój błąd. Na to wychodzi. O, ale w środku jest jakiś unikat, bo jest medalion jakości normalnej. Spoko. To teraz dajemy to tak. Od razu pakuję to do środka. Kilka rzeczy, chociaż nawet no, za dużo tu nie popakuję. Borszt, część numer 12. Okej, kierowniczka. No to ten kufer to taki mały się nam trafił. Tutaj rzadki obraz mamy. Dobra, już 1300 do przodu. Całkiem, całkiem fajnie, całkiem dobrze nam to idzie. Dobra, spróbujmy jeszcze to wrzucić. I co jeszcze? Powszechny... Ta deska powinna być chyba unikatem, tak mi się zdaje. Tak, plażowa deska surfingowa. 500. Więc tutaj kładziemy unikaty. I jeszcze odtwarzacz VHS jakości normalnej. No spróbujemy, spróbujemy. Syrena, część 12, 12, 12. Część 12. Oraz bułgarskie wino jakości dobrej. Teraz 4900. Ej, to jest chyba najlepszy garaż do tej pory, jaki nam się trafił. 5000 za garaż. Dwa razy prawie tyle. No, zarobimy z tego ponad dwa razy. Chociaż może teraz nie, no bo przecież część przedmiotów oddamy. Oddamy do gorszej sprzedaży część rzeczy. Dobra, deskę powiedzmy tak wrzućmy. Gitarę na to też tak. Spróbujemy, no trzeba próbować, nie? Mimo tego, że ja nie jestem, ja to od razu mówię, nie? Że ja nie jestem przekonany co do tej metody. Wydaje mi się, że dla mnie byłaby ta druga lepsza, aczkolwiek no chcę się też, wiecie, sprawdzać, chcę się konfrontować z waszymi tymi radami i nawet jeżeli ja w nie jakoś nie wierzę do końca i mi nie leżą, to i tak spróbować warto, nie? Dobra, teraz tak, co tam zapakujemy jeszcze? To jest na płasko, fajnie. I co ja teraz powinienem dać? No właśnie, to jest dobre pytanie. Czy teleskop jak położę, jakoś tak? <laughs> Ten boiler. Boiler wydaje mi się, że teraz całkiem dobrze będzie leżał. Teraz zrzucić może to, też tak trochę boczkiem. Tylko żeby się nie wystrzeliło nagle, nie? To jest najważniejsze, żeby to nagle jakoś nie wystrzeliło. To tak. O, dywan może być tym przedmiotem, który nie powinien, a nagle mi przeważy wszystko. Na szczęście nie. I to położę jeszcze na dywan. Ale tu bliżej. Dobra, mamy to chyba. Mamy te przedmioty. A.
Ej, dobra, mamy. Nie mamy. Nie mamy. Ale chciałbym mieć. Oj, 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 oj. Powiem wam, że dzisiaj lecimy do kina na 28 lat później. Ja pamiętam, jak oglądałem ileś lat temu jeszcze, jak braciak starszy po prostu pobrał na komputer wcześniejszą część, bo to jest w sumie już trzecia, nie? Jeżeli o to chodzi. I to był bardzo fajny, ciekawy horror zombie z tą infekcją Wielkiej Brytanii, a tymczasem tam grał chyba nawet ten gość, co grał Hawkeye'a, nie? Nie pamiętam niestety, jak on się nazywał, aczkolwiek tak mi się wydaje, że on tam grał. No, ale czekajcie, co teraz dajemy? Tak, to, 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 to i to. I to, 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 i to. I te zostawiamy rzeczy. Dobra, super. No, także grał sobie on. No dobra, ten automat z chwytakiem pozwolę sobie też wrzucić, bo jest strasznie duży. I mam nadzieję, że mi nie poznikają te rzeczy, nie? Ja je teraz odłożę w to miejsce po prostu i lecimy do kolejnego miejsca, do kolejnego garażu, na kolejną aukcję w sumie. To odkładam. To chyba nie powinno zniknąć, dopóki nie zresetujemy dnia sobie. Także to podkładamy. No, ale lecimy właśnie na kolejną część i miejmy nadzieję, że będzie dobra, bo teraz chyba premiera ma być, więc szczerze mam nadzieję, że będzie dobry film. Liczę na dobry film. Dobra. O, i kolejna rzecz, kolejny update. Mam wrażenie, że muszę was update'ować co do tego, czy... Kolejny dzień pytania, czy Hogaty zmontował w końcu i włączył klimatyzator dwururowy? Odpowiedź brzmi nie. <laughs> Dzisiejszy czas wolny przeznaczyłem na posprzątanie mieszkania na Booking, żeby pani się mogła zameldować. Więc no. Także dzisiaj nie. No i na siłownię w sumie, no bo to też po części czas wolny, no bo w teorii mógłbym zrezygnować, nie? Z siłowni, ale no czy chcę? No nie chcę, nie chcę. Oho, pani coś napisała. Dobra, pani na bookingu napisała, pani Wiktoria przez V, przez 2i napisała dziękuję, okej, no to tyle. Bo jej podpisywałem wcześniej na wszystko, czy tam jakieś miejsce do parkowania jest, tego typu rzeczy. Dobra, powodzenia i czekam na kolejne odcinki, dzięki. Z tym układaniem rzeczy chyba potrzebujesz tira. No, potrzebowałbym czegoś dużego, naprawdę, żeby poukładać te przedmioty. Chciałbym mieć jakąś taką, wiecie, jakąś wywrotkę albo coś takiego dużego, co mogę po prostu porzucać, jakiś kontener na śmieci po prostu, który bym umieścił na ciężarówce. Czekaj, Piotrek co napisałeś? Mało RP, ale wieża z przedmiotów na pace już jest okej, XD. No, ja wiem, no ja się śmieję, nie? Zdaję sobie z tego sprawę, co zresztą chyba jasno powiedziałem nawet na odcinku, że zaraz się złapałem, że no niby trochę bardziej RP, ale tutaj ta wieża na samochodzie to już inna sprawa, nie? Wiecie, no człowiek jest wybiórczy, no.
Ja też tak w gierkach lubię sobie grać jakby trochę bardziej RP, ale to RP musi mi też pasować do świata, nie? I niektóre rzeczy nie muszą być RP, to jest wiadomo, po części hipokryzja, ale no gram tak jak lubię, no. O, tak mogę powiedzieć. Poza tym ta burta też tak działa w rzeczywistości, można otworzyć nie tylko do załadunku. No to, no tak. No można na pewno. No i wygraliśmy. Kolejny garaż piątego poziomu dzisiaj, już drugi, za 2300. Jezus Maria, szafka do sali lekcyjnej. Nienawidzę tego przedmiotu. To jest wielki przedmiot, a jest wart 58 dolarów. Za to tutaj, o, łóżko walentynkowe. No, 616 i tego też nie będę wiózł. No nie ma opcji, nie ma opcji. Tutaj jakaś mała figurka, też za małe pieniądze. Cinqueda jakaś, nożyk unikalny, więc fajnie. Dobra, już zaraz będziemy liczyć zysk, z tego co widzę, dosyć szybko. A dlatego, że te unikatowe rzeczy chyba dosyć szybko też złapaliśmy. Dobra, powiedzcie mi, że ja nie otworzę tego, to się zirytuję. No, w końcu się udało coś otworzyć raz, a dobrze. Borszt, część numer 16, na stan dobry to zmieniamy, okej, okej. O, nie, wiemy już, że nie będzie legendy przynajmniej. Tak mi się wydaje, przynajmniej nie zobaczyłem legendy. Monitor kineskopowy. Teraz tak, te rzeczy, tę figurkę damy tutaj, tę zlewkę już chemiczną. Oj, oj, oj. Oj, oj, o, uratowane, uratowane, żeby nie było. To na razie tu wrzucę, ale wiadomo, że to później się zabierze. Tutaj też jakaś część pierwsza. Muszę pomiędzy kolejnymi odcinkami, wiecie co zrobić? Pojechać i ten event zobaczyć, bo w sumie pamiętam, że ostatnio czytałem odnośnie tego eventu, co napisaliście, ale koniec końców zająłem się w tym mieście sprzedawaniem rzeczy, nie? I zarabianiem, i wbijaniem tego poziomu w mieście. Dobra, monitor jest unikalny, o dziwo. To jakiś dobry powinien być, na to wychodzi. Piłka do ćwiczeń, kurczę, top 2 rzeczy, których nie lubię wozić. Bo jest nieforemne, niefajne. Chiński napój. Verify at least 10 Lunar New Year Event items, w sensie, okej. O, czyli to też był event taki na chiński Nowy Rok. Ciekawe w sumie, nie? Że oni aż tyle wrzucają. Aż tyle takich dodatkowych rzeczy wrzucają. Na wiele na to wychodzi wydarzeń po prostu. Wrzucają nowe przedmioty. Dobra. Teraz tak, chińska latarnia. Mamy to już, powiem wam, całkiem niezły zarobek. A jeszcze za ten jeden unikalny przedmiot też sporo zgarniemy. W stanie dobrym. No, 2000 więcej. To jest bardzo dobry zarobek. O, a tu jeszcze pistolet jakiś skałkowy. No ponad dwa koła. Super. Super, super zarobek.
Powinien z tego być przynajmniej, tak mi się wydaje. O, zlewka nam wypadła chemiczna, ale to chyba nie ma problemu jakiegoś wielkiego. Problem zaczyna się teraz, bo trzeba to jakoś fajnie ułożyć wszystko. A znowu mamy tutaj dużo rzeczy wielkich, niekoniecznie foremnych za bardzo. Ta wielka... No nie mogę z tego, no nie mogę. No nie mogę. Dobra, czekajcie, monitor połóżmy tu. Monitor może będzie tam coś blokował. Tę piłkę damy wtedy tutaj. Jezu, ta piłka mi wszystko zaraz zepsuje, mam wrażenie. Dobra, fotel idzie tu. To idzie tu. I teraz co? To na koniec może. To teraz powinniśmy położyć sobie to. Na to powinniśmy położyć to, bo to prawie jest płaskie praktycznie. Dobra, jakoś się trzyma. O Jezu, jak ja to dam. <laughs> Teraz dać to jakoś, czy to nie wystrzeli? Oj, wypadło trochę. Dobra, ale myślicie, że jakby to tak położyć? Nie tak, nie tak, nie o to mi chodziło jak coś. Jakbyście się zastanawiali. O, może tak to położyć. I teraz jeszcze to na to. Ja pierdzielę, zrzuciłem to niestety. Oj, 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 oj. O, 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 oj, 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 oj. Trzymaj to, trzymaj. O, to jest bliskie, żeby to spadło wszystko. Niedobrze, dobra, teraz jest lepiej ułożone. O, teraz będzie lepiej ułożone. No i to jeszcze jakoś ułożyć tutaj. Byłoby świetnie. <laughs> Ja pierdykam. Masakra. Masakra z tym. Masakra z tym sprzętem do ćwiczeń. Dobra! Okej, okej. Jakoś leży. No wielki przed. Wiecie co? Ja po niego wrócę tutaj po prostu. Dobra, jest piąta. To my nawet nie zdążymy nic więcej ogarnąć. Także ja już jadę po kolejne przedmioty. Mamy cały czas do odebrania też jedną skrzynię i to jest problem. I teraz tak. No to są wielkie rzeczy. Wielkie to są rzeczy. Jak my musimy przywieźć przecież kolejne przedmioty, więc ja się pozbędę jeszcze trochę tych itemków.
Wiecie, bo rzadkie też można byłoby w teorii przecież wywieźć. Ale na razie niech to będzie tak. Na razie powiedzmy, że faktycznie wywalmy takie rzeczy. Dobra, to wywalę, to wywalę jeszcze na moment. To sobie zamknę. Ja pojadę szybko jeszcze po tę szafkę, żeby ją sprzedać. Żeby nie było. Sprzedamy tę szafkę, otworzymy skrzynkę. Ja nie zdążę chyba. Ja realnie chyba nie zdążę. Do której jest otwarty ten? Chyba że do 9:00 jest, okej. Do 9:00 może zdążymy tam podjechać. Ale właśnie to jest problem, nie? Bo tu jestem w stanie szybko przyjechać, zareagować, a tam już niekoniecznie, bym tak powiedział. A już abstrahując od tego, że ten legendarny przedmiot też trzeba będzie chyba tam na noc puścić, jeżeli zdążę dojechać. Też na noc trzeba będzie puścić i liczyć, że wszystko będzie dobrze działać. Dobra, to teraz tak, to. No i teraz całą resztę musimy z powrotem do środka wrzucić. Czyli tak, to otwieramy. Ten teleskop, to gitara, proszę bardzo, to. I zostają nam jeszcze to. I zostaje nam jeszcze maszyna. Dobra, i to wszystko musimy wywieźć teraz do miasta, powiedzmy. Tą taktyką i tam to posprzedawać. Licząc na dobry procent, na dobry pieniądz po prostu. Dobra, Dying Light The Beast to jest jakby trzecia odsłona serii, bo tak chyba mówił główny twórca ze studia Techland. Ten nowy Dying Light to miał być dodatek. No właśnie, ja też tak słyszałem, że oni robili dodatek do dwójki, ale później w jakiś sposób stwierdzili, że to będzie trójka. Chyba. I tutaj pisze, że Rytwa, że jak ktoś ma Dying Light 2 Ultimate Edition, to The Beast dostaje za darmo do biblioteki Steam. A to jest w sumie ciekawa informacja. Ja nie wiem, jaką miałem wersję, ale ja chyba normalną mam wersję. Oj, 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 panie, żeś pan mi tutaj zajechał. Dobra, jak myślicie, czym jest ten mój legendarny przedmiot? Tutaj? Nie, pewnie do sportu. Pewnie do sportu czy do czegoś takiego trzeba go będzie wywieźć, albo do technologii. No właśnie nie wiem. Mam też nadzieję, że oni do 9:00 pracują. Bo teraz tak, przyjadę, posprzedaję w pawn shopie wszystko, co mogę z tych unikalnych rzeczy, żeby tu wbijać poziom. A, proszę bardzo, dzień dobry. Dzień dobry, dziękuję.
I mamy poziom prawie już 15. W porządku, jak najbardziej jest ok. I teraz tak, to jest wyposażenie. O kurczę. Czekajcie, wyposażenie jest tutaj, tak? To jest to miejsce. To chyba tak. Dobra, wyznacz mi trasę do wyposażenia. To jest gdzieś tam po prawej, okej, okej. No to jedziemy już sprawdzić ten jeszcze teleskop i powoli będziemy się na dzisiaj żegnać. Ja go faktycznie sprzedam tutaj i pewnie kolejny dzień też spędzę w tym miejscu, nie? Oczywiście jakby był garaż 5. poziomu, to bym go kupił jeszcze w tamtym mieście, ale to wszystko w swoim czasie i wszystko jeszcze zobaczymy. Tak, oj, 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 oj. Nie udało mi się zatrzymać tak idealnie. I teraz tak. Aha, West Black Elk. Tu mamy 7. poziom na przykład w tym miejscu. To jest dom. Czyli wyposażenie faktycznie pewnie jest u nas, nie? A, joj, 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 joj. To jest wyposażenie. To. Czemu teleskop jest jako wyposażenie w ogóle? Nie pasuje, ej, nie pasuje mi to. To jest jakiś scam, że teleskop jest w ogóle brany jako wyposażenie. No teraz wielkie pytanie, czy zdążymy, czy nie zdążymy? Powiem wam. Będziemy się ścigać z czasem. Zawsze tak jest. Nie zobaczymy wcześniej, zawczasu. Pojedziemy jak głupi i się okaże, że tak nie będzie. A jakiś taki gorszy teleskop jak mieliśmy, ciekawi mnie, czy to też było jako wyposażenie, czy jako coś innego? Nie wiem, nie wiem. Sushimoto, let's go. 200 na godzinę tym się mogę rozpędzić, więc przynajmniej tyle. Ten samochód nam faktycznie daje pewnego boosta. Może zdążymy dzięki temu. Jeszcze mamy jakieś 60 sekund pewnie. Oj, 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 tylko to nie skręca faktycznie przy tych 200 na godzinę jednocześnie. Dobra, to do tego gościa musimy podjechać. Na to wychodzi. I może jeszcze mi się uda skrzynkę w takim razie odebrać. Siemano. Cześć, cześć. Weź mi to sprawdź. 150 dolarów to nie jest mały pieniądz. Chociaż w tym momencie też nie jest jakiś gigantyczny. Nie oszukujmy się, 150 na ten moment to jest taka cena akceptowalna jeszcze. Poproszę skrzynkę, patrzcie, w ogóle jedną z najsłabszych skrzynek, nie byłem w stanie jej otworzyć, nie? Dobra, naprawmy to, no już będzie warte jakoś, powiedzmy.
Żeby to otwierać. Trzy przedmioty, no. Tak powiedzmy na styk chyba. Nie pamiętam, ile kosztowało otwieranie rzadkiej skrzynki. Więc prawdopodobnie wraz ze skrzynką to tak na styk. Cenowo to będzie. O, wrzućmy sobie od razu magazynu i wszystko. Sprawdźmy jeszcze, jakie ceny tu wrzucają za przedmioty. Na tyle dobre ceny, że mogę sobie coś jeszcze kasy odebrać. No dobra, dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Elo i cześć, siemanko.